Tutaj zobaczycie przedpremierowo zwiastun sezonu trzeciego. Więc zapraszam do oglądania sezonu trzeciego przedpremierowo, powtarzam.
Znana ci wyspa odrodziła się. Witaj w rozdziale trzecim, gdzie znajdziesz zupełnie nowe miejsca do odkrycia i nieznane wcześniej sposoby doświadczania Fortnite. Zacznij zdobywać P D karnetu bojowego poza Battle Royale. Graj i awansuj jak chcesz, by odblokować stroje z karnetu bojowego, w tym Spidermana. Na odkrycie czekają też nowe funkcje. Szybciej przemieszczaj się po mapie i unikaj wrogów z nowymi ślizgami i huśtaniem się. A nawet rozbijaj obozowiska, gdzie wraz z oddziałem uleczycie się i przechowacie przedmioty między meczami. Ponadto do Fortnite trafiły nowe bronie i przedmioty, które pomogą ci zdobyć królewskie zwycięstwo i prestiżową koronę zwycięzcy. Nie przestawaj wygrywać i zatrzymaj ją. Poza tymi funkcjami wyspa jest zupełnie nowa. Odkrywaj sanktuarium, ukryty dom siódemki i sąsiedztwo Spidermana Daily Bugle, a także inne lokacje. Pamiętaj, ze względu na nowe warunki pogodowe wszystko może się zdarzyć. Sprawdź też karnet bojowy sezonu pierwszego rozdziału trzeciego, w którym znajdziesz Spidermana, Fundament i innych nowych przybyszów. Na co czekasz? Wskakuj do rozdziału trzeciego i odkrywaj nową wyspę. Nie wiadomo, co tam znajdziesz.
Jak widzicie, zapowiada się naprawdę epicko, więc tutaj sobie go omówimy. Tutaj mamy Fundamenta, tutaj mamy też Spidermana, ale tutaj sobie tutaj gdzieś się zaczęło.
Witaj w rozdziale trzecim,
Jest to mapa według mnie, która ma trzy biomy. Normalny, pustynny i zimowy, jak w pierwszym rozdziale z Fortnite.
gdzie znajdziesz zupełnie nowe
Tutaj mi się wydaje, że chyba jest gdzieś nowy... To jest ten, przy mecie, przy tym fioletowym na końcu. To jest chyba nowy kolor samochodu będzie lub nowy ogólnie samochód.
miejsca do odkrycia.
Mechanika drzew jest według mnie bardzo kozacka i patrzcie, co tu jest. Tutaj, gdzie jest odcinek...
Odkrycia.
Tutaj, gdzie jest odcinek konopa. Tutaj widzicie? Widzicie tego słodziaka? Czekajcie.
Tutaj, jaki on jest słodzi! Dziutki!
I nieznane wcześniej sposoby doświadczania
No tutaj nie trzeba w to. Tutaj jak widzicie, chyba mamy starą, nową pompę, ale z modelem starej pompy.
Fortnite. Zacznij zdobywać P D karnetu bojowego
Nowy karabin y, X P, czyli nowy sposób zdobywania X P, czyli y, będziecie mogli na kreatywnym teraz zdobywać i na ratowaniu świata.
poza Battle Royale. Graj i
Jakby te różowe to jest po prostu najsik.
awansuj jak chcesz, by odblokować stroje z karnetu bojowego, w tym
Spidermana, Jezu, to jest biały Spiderman i jeszcze czarny. Hehe, trochę takie rasizm. No, chyba wiecie, o co chodzi, nie?
Spidermana. Na
Mamy tego gościa, który jest, wygląda w ogóle przekozacko z tym nowym karabinem. Ten wybuch po prostu!
odkrycie czekają też nowe funkcje. Szybciej
I tej funkcji najbardziej nie będę lubić. Czemu? Według mnie ta funkcja psuje Fortnite'a. Tak szczerze.
przemieszczaj się po mapie i unikaj wrogów z nowymi ślizgami i huśtaniem się. A nawet rozbijaj obozowiska,
Będę mógł zostać Spidermanem i jak widzicie, to jest nowy, tutaj przy kon- filmie Konopa. Tutaj widzicie go? Gdzie jest w ogóle ten, mm, jak on, Kruszwil. Jest, to jest nowy styl, to Marshmallow.
gdzie wraz z oddziałem uleczycie się i przechowacie przedmioty między meczami.
Tu macie? Możemy przechowywać mi, dzięki m, ma, namiotom itemy między, przed, między rundami.
Ponadto do Fortnite trafiły nowe bronie i
Taka siorbownica, taki srasza czy coś w tym stylu. No, srasza to będzie chyba to nazywać.
przedmioty, które pomogą ci zdobyć królewskie zwycięstwo i prestiżową koronę zwycięzcy.
Królewski Prestiż.
Nie przestawaj wygrywać i zatrzymaj ją. Poza tymi
Mam nadzieję, że ta korona nie będzie działać tak, że y, będzie... Mam nadzieję, że ta korona nie będzie działać tak, że jest jedna korona na mapie. Jeśli ją zdobędziesz, to wygrywasz całą grę. Tylko pod koniec gry to się już
funkcjami wyspa jest zupełnie nowa.
Tutaj są nowe miejscówki.
Odkrywaj sanktuarium, ukryty dom siódemki i sąsiedztwo Spidermana Daily Bugle, a także inne lokacje.
Fundament. Ten się stworzy. O kurde. I ten stwór.
Pamiętaj, ze względu
To już będą dinozaury, które były zapowiedziane miś ten tydzień temu.
na nowe warunki pogodowe
Tornado, jak widzicie, tu jest e, tir i ten cosiek.
wszystko może się zdarzyć.
Czyli to będą burza, ben, na pewno w, zostaną motorówki.
Sprawdź
Zapowiada się to największy event Fortnite, największy sezon.
też karnet bojowy sezonu pierwszego rozdziału trzeciego, w którym znajdziesz Spidermana, Fundament i innych nowych przybyszów.
Kurde! Wow!
Na co czekasz?
Kurde.
Wskakuj do rozdziału trzeciego i odkrywaj nową wyspę.
E, tutaj chciałem, tutaj sobie przeminąć.
Okej, tutaj mamy jakąś kuleczkę. Tu filmem konopową tutaj, tu jakąś kuleczkę. Od strony prawej będziemy. Jakąś panią z maską. Fiole, y, różową panią. Spidermana Fundamenta. Od lewej mamy lamę. Lamę, baby lama. Jakiegoś typa, jest on rozmazany trochę, więc nie widzę go dokładnie. I jakąś kolejną panią, która przypomina yy, tą królową iglicy? Nie. Nie pamiętam, jak ona miała, na pewno nie sześć.
Trzeciego i odkrywaj nową wyspę. Nie wiadomo, co tam znajdziesz.
Wow. Do różowej pani będzie taka właśnie lotnia. Tu był ten pan rozmazany. Tutaj nie wiemy jej dokładnie o nim za dużo. No co? Sezon trzeci zapowiada się, rozdział trzeci zapowiada się naprawdę dobrze. To co? Jest trochę chaotycznie to poprowadziłem, bo chciałbym jako pierwszy na świecie omówić zwiastun sezonu trzeciego. Trzymajcie się i cześć!